Brawl Stars, ale ten odcinek kończy się, gdy spotkam kruka. Serdecznie zapraszam. Ciekawe, czy spotkam tego kruka i odcinek się zakończy. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, no i mam nadzieję, że go tutaj nie spotkam, tego kruczyna. Ej, chyba nie ma, nie? Nie widzę tu na razie pana kruka. Więc tyle dobrze, chyba że ja jestem ślepy i nie znam się na postaciach, nie? Bo tak też może być oczywiście. Ty patrzcie, mam tu speeda. O kurka, no. Będzie ciężko tutaj ugrać coś. Mam nadzieję, że się uda, nie? O kurka, nie no, serio? No bo ten mnie z tyłu tą bombę wypuścił. Tak być nie może. Dobra, lecimy, bo to wiecie, to skraca odcinek, bo jest szansa, że... Nie! <laughs>